Ogromną zaletą Baldur's Gate jest niesamowita swoboda eksploracji Wybrzeża Mieczy. Świat gry jest właściwie otwarty, aczkolwiek z przyczyn technologicznych podzielony został na posklejane ze sobą fragmenty. Mapa Wybrzeża Mieczy składa się w sumie z 50 ręcznie wykonanych obszarów o rozmiarach 5120 na 3840 pikseli. Kiedy weźmiemy pod uwagę, iż gra obsługuje rozdzielczość 640 na 480, ale ze względu na ówczesne problemy z wydajnością świat obserwujemy w oknie o rozmiarach 512 na 384 pikseli, a resztę zajmuje interfejs, to przemierzając jedną taką mapę wzdłuż i wszerz przesuniemy ekran dobre 10 razy. Jeśli wierzyć liczbom podawanym przez BioWare, wszystkie 482 obszary, które odwiedzimy podczas gry, zawierają w sumie 10 tysięcy takich indywidualnych ekranów. Niesamowite jest to, że większość z tych głównych, ogromnych lokacji układa się w niemal idealnie spasowaną całość, niczym puzzle. W 1998 roku był to chyba największy świat gry złożony z prerenderowanej grafiki. W przeciwieństwie do np. Fallouta, gdzie tereny pomiędzy kolejnymi ważnymi miejscówkami były właściwie puste, cały obszar dostępny w Baldur's Gate został zagospodarowany na potrzeby rozgrywki.